Volley Bajka przeniosła się z Ursynowa do Izabelina. Mamy piękne pomieszczenie, gdzie mogliśmy wyeksponować piękne rzeczy i, i myślę, że to się udało. Znając ludzi, patrząc na ludzi, którzy tu odwiedzają nas, którzy dzisiaj przybyli, no to myślę, że każdy chwali. No zrobiło się to piękne, wielkie muzeum siatkarskie. Myślę, że najwięcej eksponatów i to nie, nie tylko, że my mamy, ale żadne muzeum na świecie nie ma takiej ilości, takich eksponatów, takich ciekawostek. Dostaliśmy nie, nie wymówienie, tylko dostaliśmy propozycję zmiany czynszu, a zmiana czynszu wiązała się, że z trzech tysięcy nam podnieśli na siedemnaście, czyli to było nierealne na utrzymanie takiej firmy, która, która daje serce, a nie zarabia na tym. No i tu dostaliśmy od kolegi pomieszczenie, które, które, które bardzo nam przypasiło, aczkolwiek siedem kursów ciężarówką z Ursynowa do Izabelina. Jakbyśmy wszystkie koszulki, które mamy, chcieli pokazać, zaprezentować i żeby były one czytelne, to musimy mieć trzy kilometry sześćset osiemdziesiąt metrów. Bardzo serdecznie. Izabelin Dziekanówek, Unijna dwa, Volley Bajka. Myślę, że dla każdego człowieka, który lubi siatkówkę, który kocha siatkówkę, to będzie niesamowite przeżycie i, i, i no coś cudnego po prostu. Po prostu bajka. Od dziewiątej do siedemnastej, od poniedziałku do piątku. Jeżeli ktoś zadzwoni, ktoś będzie chciał się umówić, że będzie bardziej pasowała sobota czy niedziela, a, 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 a wyczujemy w tym pasję, wariactwo w głosie, to otworzymy każdego dnia i o każdej porze.
Myślę, że to jest cudowny pomysł, cudowna idea, bo ja podobne miejsce widziałem w Barcelonie, ale myślę, że to jest, no dla mnie to jest na pewno ładniejsze i, i wspomnieniami lepsze. No bo myślę, że sam pomysł zorganizowania jeszcze w taki sposób, jak to robi Grzesiek, to jest w ogóle... Trzeba pamiętać o tym, że historia jest podstawą ludzkości, a to jest podstawa naszej siatkówki, cały przełom. Myślę, że lepszego pomysłu aż trudno wymyśleć. Widać nas, ale widać potem następnych mistrzów świata, mistrzów świata. Myślę, że to jest najważniejsze dla dyscypliny, która ewoluuje, która nie zatrzymuje się w miejscu i na pewno te nasze zwycięstwa przyczyniły się, że była bardziej popularna, a następne zwycięstwa świadczą o tym, że to jest dyscyplina chyba najmocniejsza w, w Polsce, na pewno najmocniejsza na świecie i, i najważniejsze, że idzie do przodu, nie zatrzymuje się w miejscu, bo wyniki y, tych naszych mistrzów świata, czy ostatnie wyniki y, Bąkiewicza, który wygrał brązowy medal, świadczą o tym, że i siatkówka cały czas się rozwija i to jest najważniejsze.
Volley Bajka w nowej odsłonie. Bardzo się cieszę, że możemy pomóc w otwarciu tego muzeum. Mam nadzieję, że tutaj tłumnie będą e, odwiedzały to czy wycieczki szkolne, czy też inne zorganizowane grupy. To jest zrobione dla ludzi, przez fanatyków siatkówki, między innymi Grzesia Szewczyka, który, bez którego by tego przedsięwzięcia nie było. Od czasu do czasu warto sobie przypomnieć, gdzie się grało, kiedy się grało, z kim się grało. Do tego w mózgu uruchamiają się różne wspomnienia, także bardzo przyjemnie odwiedzić to miejsce po raz kolejny w nowej odsłonie. Serdecznie zapraszam wszystkich fanów i kibiców siatkówki, ale nie tylko, do obejrzenia nowego Muzeum Volley Bajki.